A było jeszcze widać to, co przed wojną, te ślady społeczności żydowskiej i Ukraińców.
Tak, tak, mieszkało tam bardzo dużo Żydów. Ja tylko z opowieści znam. Niemcy spalili Cieszanów, jak tych Żydów wyludniali, jak oni chowali te złoto, to wszystko zakupywali po podwórkach. To było strasznie.
Pani Janina pracowała w PGR-ze.
Tak. Pracowałam na gospodarce u siebie i obsługiwałam 40 sztuk byków.
No dobrze się pracowało w PGR-ze?
Bardzo dobrze. I mnie było bliziutko, co ja sobie w siatce żem sobie dziurę <laughs> zrobiła.
Na skróty.
I 8 lat obsługiwałam tam te byki, aż się PGR skończyły. Póki Polska przegrywała z Włochami, było okej, transport był, eksport był, wszystko było fajnie.
Ale to w piłkę nożną mówimy.
Piłkę nożną grali.
Czy ktoś przyjeżdża się opiekować tymi cmentarzami?
U nas na Lublińcu, na Starym, jak ja tam mieszkała, przyjeżdżały Ukraińcy, nawet 2 czy 3 autokary, 2 razy do roku przyjeżdżały.
To się chyba Panachida nazywa.
Nie wiem, w każdym bądź razie jeszcze niektóre chodziły, takie stare dziadki, <laughs> pamiętały, gdzie mieszkały i przychodziły na podwórze, chociaż im zabraniały, żeby nie później to zlikwidowały, bo one naprawdę za dużo zaczynały chodzić pod czyich podwórzach, zaglądać, bo ja tu mieszkałem, bo ja tu jeden taki dziadek się napił i przyszedł do mnie na podwórze i tak stoi, i tak tupka sobie i mówi tak: napiłem się, to na swoim, tupkam sobie, to na swoim.
Podcast Pamięć Pogranicza.